Dobra, czat, przypominam zasady. Gramy w Plutonie, Rysio mieszka obok mnie, jest obok w pokoju i co 30 sekund, czyli na przykład jak będzie 14 minuta 30, jest zmiana. I przebiegamy do innego pokoju i gramy jakby na innym streamie. I tak co 30 sekund non-stop się zamieniamy. Gramy w takiego bieganego w czołgach.
Chyba że bez słuchawków gramy.
Nie no.
Bo jak wiesz, już usiądziemy na dupę, to jeszcze trzeba będzie je ubrać, to masz kolejne 10 sekund, to wtedy...
Jak 10 sekund? 2 sekundy zresztą.
No, 2 sekundy taką. Dobra, ja pierwszy, jeszcze się. Słuchawki. To będzie.
10. 9, 8.
Dobra, zmiana.
Zmiana!
Chłop mi krzesło wyje... Co za tuchet, Boże. Krzesło mi O, i lodówenia. Lodówek KD.
5 sekund.
Ej, zmiana, zmiana!
3, 2, 1. Zmiana! O kur...
Estono traku.
Ej, za 5 sekund zmiana.
No. <laughs> Dobra, zmiana. Dalej, dalej.
Nie, bez słuchawek.
No ja też bez słuchawek, bo... Dobra, jest git. Elo, elo chat. To za tuchet w mausie.
Zmiana zaraz!
No.
Zmiana! Jakieś bębenki masz pod nogami.
No ten mouse mnie tak tiltuje. Ale to jest denerwujące, jak ten mouse mi na dwóch kątach przeszkadza, no nie? S100 KD! Ej, zmiana!
Zmiana!
Ja nawet nie wiem, gdzie jestem. Lol.
Karty zrobione.
Zmiana!
Ej, ty się wywaliłeś czy nie?
Gdzie?
Nie, no mi się, bo tak znaczy coś tak uderzyło.
Nie, nie.
Dobra. <laughs> To teraz też zmiana?
Nie, no już jak zostałem sam.
No już, no właśnie już.
Trzeba troszeczkę to zmienić trochę.
<laughs> Na 40 sekund, bo co usiądę, to wstaję, bez kitu. To przecież na Eberze to by było takie złoto.
Tu trochę trzeba zmienić stanowisko.
No u mnie też, bo te butelki to...
Weź te butelki od mleka.
Znowu stary Rysiek.
Co?
I ty tylko, Blas, możesz krzyknąć zmiana, nie? Nic innego nie tam.
Troluję cię już. Zmiana.
Ten jak niespodziewanie. Co to było? Kurka wodna. Ej, czekaj, bo ja teraz go nie słyszę. O, teraz. A, palec mi utknął. Dobra, mam.
Zmiana.
Ej, u mnie masz mówienie pod V jak coś.
A u mnie nie masz tam przechwytywanie głosu.
Wiem. Jest split screen, jest.
Zmiana.
No nie!
Chłop, co robi? <laughs> Jezu. Dobrze, że teraz nie do zmiany, bo wyjechałem kłopot.
Zmiana.
<laughs> Ja...
Jezu!
<laughs> W dobrym momencie.
Ej, no ty to za szybko robisz!
No jak za szybko?
Że ja nawet strzał nie oddam.
No ja... <laughs> Ta, Blast za szybko, dobra.
Rysiek pojechał, chłopie. Musiałem się tak.
<laughs>
To oni w ogóle siadają na krzesła? Na
No.
Nie mam pojęcia.
stojąco nie grają.
No ja Kamilowi krzesło koniec pokoju.
On za nim biega.
<laughs>
Ej, bo tu gorąco się robi. Trzeba okno otworzyć.
Wygrany biegnie dookoła tego bloku jak coś.
Ej, ja nic nie zrobię tym misem.
Zmiana.
Dobra, tam. O kurde, Tyniek. A to dlatego zmiana, bo on wyjechał.
User joined your channel.
Dobra.
Ja już jestem.
Rysio, siadaj.
Ach.
Usiądź. No zmiana.
No kurde.
Chłop mi kazał usiąść tylko po to. Chłop mi kazał usiąść tylko po to, żebym...
<laughs>
<laughs>
Rysiek, już jestem.
Wiem, słyszałem. Nie ma zapcia.
Disco Star by się w drzwiach nie zmieścił na zakręcie przecież.
Aerobik z Kamilem.
Zmiana.
Więc no. Chłop co robi?
Uwaga, bo te krzesła z WG to średnio działają. W sensie średnią mają żywotność.
Chłop co tryharduje w VSC.
Ten se klika V, bo ma gadanie i u Kamila wyłącza ten HUD.
No.
Dobra, dawajcie zmiana.
No teraz?
Ten jak mi słuchawki poplątał. No nie, co ty zrobiłeś? <laughs> Kurde, ginę.
Dobra, zmiana.
Kurde.
Czemu on odkłada tak słuchawki, że do góry nogami?
<laughs>
Co?
Kamilowi już się włosy zrobiły, zobacz jego grzywkę, chłopie. Zmiana.
Rysiek nie wygląda jak Rysiek trochę.
No. Wygląda jak jakieś dziecko z rozgwiazdki na WF-ie. Kamil jaki przysiad robi na to się. <laughs>
No wiem, że Kamil robi salto tymi słuchawkami.
Ja to WF-istą bym mógł być, takich dwóch mieć. Zmiana.
Prywatne zajęcia z WF-u.
<laughs> Tak.
<laughs> Ja pier...
Grane za chwilę będzie grane 100% ratio Pluton, podobno. Kamil mnie zaprosił.
Ja wiem, czy on, słuchaj, nasz zawału nie dostanie tutaj zaraz.
Kurde.
Ojej.
Kurde, cały czas V klikam.
To zmiana, idź sobie do siebie.
Szybciej ja dostanę zawał siedząc na krześle niż on biegając.
O kur...
A Kamil się już to będzie biegał po prostu? No dobra.
To teraz jak już się wyjebał,
Zmiana.
No nie, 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 nie.
to niech pompki robi.
Musimy.
Teraz by cały czas biegali.
<laughs> Nie, musimy zrobić jeszcze raz tak, żeby wygrać. Żeby nie zginąć, nie?
Zmiana.
No chwila, trzeba chyba uciekać, bo tam jest za dużo czołgów.
Dobra. No, chyba trzeba. W sumie? No, 27 puszuję. I dobra, to trzeba spuszować mordownię. Nie ma Rafał. No z pokoju do pokoju.
Zmiana.
Jesteś safe. Jest git, jest git. Oj, sorry, sorry. Ja za one shot.
To się to bez okna.
Wiem, widzę, widzę.
KD.
Ulan jest też KD. Będzie cały czas się patrzy. K91 od środka.
Zmiana.
Kamil Drifta za w skarpetach. Drugie 60 TP do okna wjeżdża. Uważaj, bo ci dupę widzi. K91 pikuje. Możemy w K91 wjechać, bo chwilę wygraliśmy.
Ja wpuszczłem mordownię.
Dobra.
Zmiana.
Siema, skul. Dobra. Ale zajeb... Playa.
Rysiek w ogóle jak zostawił na takim taktycznym tempomacie do tyłu w ogóle.
No.
Już doświadczony w zmianach.
Dobra. No nie, czemu się zatrzymał? Ale teraz wyszło i to była dobra bitwa.
No dobra. To już chyba koniec sztafety.
<laughs> Uff.
No, będzie ciekawy materiał na YouTube, jak to wszystko tam połączę, jakieś tam.
<laughs>